Wszyscy doskonale wiedzą, jaka jest historia Katowic. Historia Katowic zaczęła się od tego, że dwóch panów, Holze i Grundmann, usiedli i zaplanowali Katowice. I to jest największe wyzwanie przed nowymi władzami miasta, czyli zaplanować Katowice po to, żeby były miastem przyjaznym dla ludzi, którzy tu żyją, mieszkają, ale również dla przedsiębiorców.
Śródmieście trzeba oddać ludziom młodym. Chwalimy się, że mamy wielu studentów, no ale ci studenci najczęściej po godzinach zajęć jadą do Krakowa, jadą do Gliwic, bo tam studenci mają co robić, w Katowicach nie mają.
Sprawy metropolitalne to jest niezwykle ważne zagadnienie, bo brak silnej metropolii, czy też silnej władzy na poziomie metropolitalnym powoduje dzisiaj, że wszyscy tracimy. Tracą poszczególne miasta aglomeracji, traci województwo śląskie. Duży biznes, ale również silne ośrodki badawcze, naukowe lokują się w dobrze zarządzanych, dużych jednostkach miejskich. Nasza aglomeracja wskutek bardzo silnego rozdrobnienia, jest kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt małych, średnich i średnio dużych miast, bo największe ma niespełna trzysta tysięcy. To jest małe miasto w skali Europy. Nie ma szans na globalnym rynku konkurencji pozyskiwania inwestorów, naj, najwybitniejszych mózgów naukowych, ośrodków naukowych i tak dalej. W związku z czym potrzebujemy platformy zarządzania całym tym obszarem.
Tą zasadę wyznaję i stosuję od dawna. Uważam, że pierwszym obowiązkiem władzy jest nie przeszkadzać. Jesteśmy w stanie w ciągu jednej kadencji znacząco przywrócić rynkowi jego funkcję.
W najbliższą sobotę wybieramy się, żeby sprawdzić, jak tak naprawdę ścieżki rowerowe w Katowicach działają. Ja śmiem twierdzić, że ścieżek rowerowych to mam w Katowicach około kilometra w kilku kawałkach i nie da się tym nigdzie przejechać, już nie mówiąc o bezpieczeństwie i takim fizycznym, i dla zdrowia, bo po kostce brukowej się średnio fajnie jeździ.
Powiedziałem, dla mnie jako samorządowca, samorządem są mieszkańcy. Urzędnicy są tylko po to, by wykonywać program, który akurat zwycięskie ugrupowanie wciela przez najbliższą kadencję.
Naszym wyzwaniem jest, jak ożywić Śródmieście Katowic i to musi się dać poprzez, po pierwsze, znaczącą ilość nowych ludzi, przede wszystkim studentów, młodych ludzi, ludzi, którzy są na początku swojej drogi zawodowej, którym trzeba zaoferować mieszkania, ale również poprzez majątek, który miasto dysponuje, różnych mieszkań osobom, które powinny w centrum mieszkać i wsparcie róż, różnego rodzaju inwestycji publicznych, w tym również właśnie kupowanie nieruchomości, które kiedyś pełniły funkcje kulturalne, a dzisiaj takich nie pełnią, a powinny znów pełnić.
Każda dzielnica powinna mieć swoje centrum, powinna mieć swój ryneczek, powinna mieć swoją Bazę kulturalną.
Niech rodzice wybierają, do której szkoły chcą posłać dziecko, niech szkoły konkurują ofertą edukacyjną o uczniów, niech szkoły rywalizują programem, jakością tych programów, ofertą nauczycieli, bo to podniesie nam jakość edukacji w całym mieście i to, co jest ważne dla ludzi młodych. Dzisiaj ludzi młodych bardzo często stają przed dylematem praca albo wychowanie dziecka. Uważam, że to jest fałszywy dylemat. Wszyscy powinni, powinni mieć możliwość pracy i w tym czasie dzieci powinny być w żłobku bądź w przedszkolu.
Uważam, że trzeba przeprowadzić gruntowną reformę edukacji miasta Katowice. Powinniśmy nie tylko naszym dzieciom, ale również tym, którzy chcą się tu osiedlić, otworzyć w pełni edukację wielojęzyczną, nie tylko edukację w języku polskim, by każdy mógł się zapisać według swoich możliwości, swoich aspiracji do tej szkoły, do której chce.
Administrację trzeba traktować tak samo jak każde normalne przedsiębiorstwo. Administracja ma służyć swoim klientom, którymi są mieszkańcy Katowic i przedsiębiorcy, którzy w Katowicach chcą realizować swoje potrzeby. Chcą mieć możliwość rozwijania się, możliwość zatrudniania nowych ludzi, budowania kolejnych fabryk i tak dalej, i tak dalej. W związku z czym administracja musi być zdefiniowana pod klienta, czyli tak naprawdę jedynym mierzalnym takim miernikiem jakości działania administracji jest poziom satysfakcji klienta.
My chcemy mieszkańców, którzy będą współuczestniczyli w rozwoju miasta.
Ten brak krawata jest dla mnie pewnego rodzaju ideowym manifestem również. Ta debata prawyborcza, prawybory, kampania wyborcza, mam nadzieję, ale mam nadzieję również prezydentura, to jest czas, który powinien być poświęcony ludziom młodym. Dzisiaj młodzi ludzie w Katowicach niestety nie znajdują wielu szans. Nie ma bardzo dobrej edukacji, nie ma szans na świetną pracę, nie ma miejsca, w których można spędzać wolny czas.
My chcemy tych, którzy chcą rozwoju, którzy chcą aktywności i gospodarczej, i naukowej, i kulturalnej. My chcemy otworzyć miasto dla tych, którzy widzą tutaj dla siebie i dla swoich dzieci przyszłość.
W moim przekonaniu w odpowiedzialności za przyszłe pokolenia, w odpowiedzialności za środowisko, w którym żyjemy, musimy zmienić swoje przyzwyczajenia. Oczywiście nie możemy tego robić z dnia na dzień, a nie, nie możemy robić tego w sposób zabraniając komu korzystać z samochodu, ale pokazując jasną, czytelną alternatywę. Jest dobry transport publiczny, przyjazny środowisku, warto z niego korzystać i wtedy warto zostawić samochód w domu, bo inaczej to się wiąże z sankcjami czy z jakimiś opłatami finansowymi.
Powinny być wybudowane parkingi podziemne, naziemne i nadziemne, tak żeby można było po centrum miasta, załatwiając wszystkie swoje potrzeby, od kultury począwszy, po administrację skończywszy, Załatwiać już albo pieszo, jeżeli parkujemy bliżej, albo transportem publicznym. Miasto służy przede wszystkim mieszkańcom, ale żeby miasto się rozwijało, to musimy też przyciągnąć tutaj turystów.
Nasza debata, nasz program wyborczy, nasze rządy, ja jestem przekonany, że to zrobimy, to jest czas, żeby młodzi ludzie widzieli w Katowicach swoje szanse na dobrą edukację, na dobrą pracę, na perspektywę zrobienia kariery, na miejsce, w którym warto żyć.